Moi drodzy, spóźniony, ale jest vlog, jest. Musicie mi wybaczyć ten mały poślizg, ale po prostu miałam robotę, musiałam oddać stronkę, a stronka musiała po prostu grać na tip-top, a niestety nie grała, więc musiałam siedzieć i robić. Poza tym, moi drodzy, jeśli chodzi o pogodę w Grecji, to jest w ogóle paskudna, bo zaczęło padać. W tym roku w ogóle pora deszczowa jakoś tak nam troszeczkę późno przyszła, bo zwykle tak w połowie listopada na pewno przychodzi. No tak nawet bym powiedziała od początku listopada. No a tym razem troszeczkę się spóźniła, no ale niestety jest. Więc na vlog na zewnątrz będziecie musieli jeszcze troszeczkę poczekać, aż się troszeczkę wypogodzi. No ale nie martwcie się, bo dzisiaj przychodzę do Was z takim bardzo pysznym tematem, czyli 10 najfajniejszych, najsmaczniejszych greckich deserów. Było 10 najsmaczniejszych greckich potraw. Kto nie widział, no to jak najbardziej polecam, żebyście sobie zobaczyli. Także moi drodzy, jeśli lubicie słodycze, to zostańcie ze mną. Moi drodzy, lubicie słodycze? Ja Wam powiem, że ja tak z wiekiem tak coraz mniej lubię słodycze. Jak byłam oczywiście młodsza, lubiłam bardzo. I właśnie jak przyjechałam do Grecji, to ja bardzo lubiłam wtedy jeszcze słodycze. No i ja właśnie próbowałam co chwilę właśnie coś nowego. No i takim właśnie pierwszym moim ciastem, które mi tak strasznie smakowało, no to było galaktoboureko. No i to galaktoboureko, moi drodzy, to jest mój numer 1. Jak wygląda galaktoboureko? To jest taki śmietankowo-waniliowy krem. Na górze i na dole jest filo. To jest takie bardzo tradycyjne greckie ciasto. To ciasto jest używane bardzo dużo w deserach, bardzo dużo nawet tych, tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu, szpanakopita właśnie też ma to filo. Jedne jest po prostu cieńsze, drugie jest grubsze. Po prostu to filo to akurat smaruje się masłem. I po wyciągnięciu tego galaktoboureko jeszcze polewa się go takim bardzo słodkim syropem. I to ciasto jest dobre i na zimno, i na ciepło. Ja Wam powiem, że ja je lubię na ciepło, ja je uwielbiam na ciepło. Galaktoboureko jest naprawdę pyszne. Możecie je kupić w każdej piekarni, w każdej cukierni. Jak najbardziej, jeśli będziecie w Grecji, spróbujcie sobie galaktoboureko. Moi drodzy, moja następna propozycja to jest taki najpopularniejszy grecki deser, czyli lukumades. Lukumades to są takie małe greckie pączuszki. One w smaku przypominają właśnie nasze racuchy, bym powiedziała, nie tyle co te właśnie te tradycyjne polskie pączki.
Je się też, to jest ciasto drożdżowe, też się je smaży na oleju w tym samym, tak jak nasze pączki. Tylko że tutaj po tym usmażeniu to albo się je daje właśnie w miodzie z orzechami, serwuje się je, albo się je serwuje z merendą, albo z lukrem, albo z sosem karmelowym, czyli po prostu ten dodatek to po prostu jak ktoś uważa. I to jest taki słodycz, który jest najczęściej na panagiria. Panagiria to jest taki grecki odpust i tam właśnie nie może zabraknąć lukumades i te lukumades są naprawdę we wszystkich takich znajomych wersjach. Ja najbardziej lubię tą tradycyjną wersję z miodem i orzechami. I nie za dużo tego miodu, nie lubię takich właśnie bardzo słodkich deserów, a czasami właśnie przesadzają właśnie z tymi dodatkami, bo same te pączuszki są świetne, bo mnie nawet ostatnio poczęstowała sąsiadka. Ale właśnie jak są orzechy i tak trochę miodu, nie za dużo. Moi drodzy, moja następna propozycja to glikokutaliu, czyli słodka łyżeczka. Co to jest? Ja na przykład dostałam od sąsiadki ostatnio właśnie taki deserek, to ja Wam go pokażę, jak to wygląda. To powiecie, że to jest po prostu podobne do dżemu. To są po prostu owoce. Owoce w takim właśnie bardzo słodkim syropie. Tutaj moja sąsiadka mi dała pomarańcze. Okej, pycha. I to są właśnie takie kandyzowane owoce, które nadają się do kawy, które nadają się do tego, żeby polać sobie jogurt, można to jeść z pieczywem. Jakie rodzaje glikokutaliu możemy spotkać? Mogą to być gruszki, mogą to być, tak jak moja sąsiadka mi dała, pomarańcze. Mogą to być figi, mogą to być morele, truskawki, wiśnie. Oczywiście jest tego naprawdę mnóstwo. Jak najbardziej polecam glikokutaliu. Moi drodzy, następna moja propozycja, czyli numer 4, to będzie melomakarona. Bo jesteśmy przed świętami, także musimy wspomnieć o ciasteczkach takich świątecznych, bożonarodzeniowych, a melomakarona właśnie to jest takie, to są ciasteczka świąteczne, które w zasadzie jemy przez cały grudzień. Z czego się robi takie ciasteczka? To jest na pewno mąka, to jest skórka pomarańczowa, to jest gałka muszkatałowa, miód i właśnie często są właśnie albo polane miodem jeszcze lub czekoladą. Także bardzo dobre ciasteczka. Jeśli będziecie w Grecji w okresie Świąt Bożego Narodzenia, no to jak najbardziej musicie spróbować melomakarona.
Jak już jesteśmy przy świętach Bożego Narodzenia, no to jak najbardziej musimy wspomnieć o kourabiedes. Były melomakaron, a to oczywiście musiał być też i kourabiedes. Kourabiedes to są ciasteczka migdałowe, które są zrobione oczywiście z mąki, masła, z olejku migdałowego. W środku są całe migdały albo takie migdały pokrojone na płatki. Oczywiście posypane jest wszystko bardzo sowicie cukrem pudrem. To są chyba moje ulubione świąteczne ciasteczka. Bardziej lubię właśnie te kourabiedes od melomakarona, ale oczywiście obydwie formy jak najbardziej polecam. Jeśli będziecie w Grecji w czasie Świąt Bożego Narodzenia, spróbujcie i melomakarona, i kourabiedes. Moi drodzy, propozycja szósta to diples. Diples to są ciasteczka, które jemy na święta Paschy, przed świętami Paschy. One są w smaku podobne do naszych faworków. No ale dodatkowo są oczywiście, jak to w Grecji, polane syropem. Tym razem syrop nie jest taki słodki, bo jest to miód razem z cytryną i dodatkowo są posypane jeszcze orzechami włoskimi. No, diples jak najbardziej oczywiście polecam Wam, bardzo dobre ciasteczka. Moi drodzy, następna moja propozycja numer 7 to bugaca. Bugaca to takie ciasto trochę podobne do galaktoboureko, też ma właśnie te filo, te greckie ciasto, te cieniutkie, które właśnie smaruje się masłem. Do tego zawiera krem, gdzie jest mleko, cukier i jest coś takiego jak semolina. Wiecie, co to jest semolina? To jest ponoć gruboziarnista mąka w takim żółtym kolorze. Ponoć ona jest taka zdrowsza od takiej normalnej mąki. Dodatkowo po upieczeniu bugacy posypuje się ją cukrem pudrem i cynamonem. Najlepszą bugacę podobno robi się w Tesalonikach i tamtą bugacę robi się na 100 różnych sposobów. Także jeśli będziecie w Tesalonikach, to jak najbardziej musicie spróbować bugacę. Moi drodzy, moja następna propozycja to halwa farsalon. Ona jest troszeczkę inna niż taka normalna halwa. Ona jest w takiej konsystencji jak taka bardzo zbita galaretka z bakaliami i różnymi takimi aromatami. Powiem Wam, tą hałwę możecie spróbować w takiej miejscowości jak Farsala. To jest obok Larisa w środkowej Grecji. Wiem to stąd, bo właśnie stamtąd pochodzi mój mąż i pamiętam, jak pierwszy raz właśnie byliśmy w Farsala, był jakiś festyn, no i oczywiście mieli tą hałwę, no wszędzie była ta halwa Farsalon. I ona mi się tak dziwnie wydawała, taka dziwna mi się troszeczkę wydawała, nie? I mówię do Kosty, mówię, no ale jaka ona jest w smaku? On mówi do mnie, taka jak lasticho, czyli taka jak opona. <laughs> Czyli ją się po prostu tak też trochę żuje.
Ale w smaku jest całkiem dobre, bardzo, bardzo ciekawy smak ma. Także halwę farsalon możecie też kupić normalnie w innych miastach, no ale właśnie w Farsali jest na wszelkie sposoby robiona i oni się właśnie bardzo szczycą tym swoim wyrobem cukierniczym. Moi drodzy, moja następna propozycja, no to zaadoptowana z kultury tureckiej baklawa. W zasadzie to jest tak, że baklawa jest turecka, no ale Grecy jak najbardziej ją robią. Jest w kulturze greckiej już od wielu, wielu lat, od kilku pokoleń i baklawa robi się na różne sposoby. Takim najpopularniejszym sposobem to jest właśnie znowu idziemy do tego ciasta filo, tego cienkiego ciasta filo, które smaruje się bardzo masłem i po prostu przekłada się orzechami pistacjowymi. Oczywiście po upieczeniu zalewa się go bardzo obficie syropem pomarańczowo-cynamonowym. No to jest baklawa, mi się wydaje, że z tych wszystkich greckich słodyczy jest najbardziej znana, chociaż w zasadzie nie jest do końca grecka. Ale jak najbardziej, jeśli będziecie w Grecji, spróbujcie baklawa, a jeśli byliście w Turcji, jedliście baklawa, no to powiedzcie mi, jaka jest różnica między tą grecką i tą turecką baklawa. Moi drodzy, jak już mówimy o baklawa, to powiedzmy też sobie o kadaifi. Kadaifi jest bardzo podobna do baklawa, tylko że to ciasto się troszeczkę różni. My też na to ciasto mówimy malia, czyli włosy, bo to ciasto jest w postaci takich właśnie bardzo drobniusieńkich włosków. Widziałem, jak to się robi, no to te panie tak biorą te włosy, one są takie wszystkie poplątane i one je tak tak je fajnie w sobie prasują i wtedy wchodzi to nadzienie i często je się po prostu roluje w takie rolatki się układa. Nadzienie najczęściej jest takie właśnie jak baklawa, czyli są te orzechy pistacjowe albo te orzechy włoskie. Czasami też jest budyń. Oczywiście przychodzi ten sam syrop, czyli pomarańczowy. No oczywiście i baklawa, i kadaifi jest bardzo słodkie, czyli do takich naprawdę smakoszy słodyczy, bo tego naprawdę nie idzie zjeść dużo, to jest po prostu jeden kawałek i po prostu mi to aż w uszach od tego słodkiego szumi. Nie lubię właśnie takich bardzo słodkich deserów. No a i kadaifi, i baklawa właśnie należą do takich naprawdę słodkich. Także jeśli lubicie bardzo słodkie desery, no to jak najbardziej musicie to spróbować. Musicie przyznać, moi drodzy, że vlog był bardzo słodki. Bardzo bym chciała, żebyście napisali mi w komentarzu, którą z moich propozycji znacie, którą lubicie, którą niekoniecznie lubicie, a która była dla Was takim największym zaskoczeniem. Także, moi drodzy, jeśli jesteście moim stałym słuchaczem, jak najbardziej zachęcam do naciśnięcia tego magicznego guziczka z napisem subskrybuj. Ten kanał naprawdę da się subskrybować. No i oczywiście bardzo mi będzie miło, jeśli dacie mi łapkę w górę. Oczywiście, jeśli się Wam podobało. Także, moi drodzy, buziaki za ten. Pa, pa!